Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z Warszawskiego Centrum Atletyki. No i jest ze mną, już chyba można oficjalnie to powiedzieć, przyszły mistrz U F C w wadze półciężkiej, Janek Błachowicz.
Nie zapeszaj, nie zapeszaj, trzeba to wywalczyć. Ale też mam taki plan, tak żeby za miesiąc, za półtora tak można było mówić.
Kilka pytań tak na gorąco. Janek, lokalizacja mnie interesuje, bo te, właśnie.
Mnie też. Mnie też interesuje lokalizacja, no albo Vegas, albo, albo Wyspa, no. Czekamy, piszemy cały czas, sami, sami jeszcze nie wiedzą. Także czekamy. Mam nadzieję, że... Znaczy tak, dla, dla, dla mnie to jest drugo, drugorzędna sprawa, tak? Dla mnie najważniejsza jest walka, gdzie ona się odbędzie, to damy radę, tak? Tylko że jeżeli będzie Vegas, to będę chciał być z dwa i pół tygodnia przed, jeżeli będzie Wyspa, no to z dziesięć dni przed walką.
A dlaczego aż taka masz różnicę, że w Vegas potrzebujesz więcej czasu, a na tej wyspie mniej, mimo że ta wyspa jest chyba bardziej klimatem odmienna?
No ale masz tylko dwie godziny różnicy czasu, a dla mnie czas jest najgorszy, nie sam klimat. A Vegas masz osiem dziewięć godzin? No i chodzi o to przestawienie się, tak? A, a, a do klimatu to ci ten dziesięć dni wystarczy, żeby, żeby się dostosować, wiesz, poddychać tym powietrzem, które tam, tam jest i przyzwyczaić się do temperatury.
Widziałem też wypowiedź Reyesa, który również nie wie, gdzie będzie gala. Dla niego ma to znaczenie. Podobno chodzi o wielkość klatki, że w Las Vegas będzie ta klatka mniejsza niż na Fight Island. Wiadomo ci coś o tym?
Znaczy wiem, że, na, że to tak jest, że w Stanach jest troszeczkę większa klatka, na Europę jest troszeczkę mniejsza, ale wiesz, to są szczegóły yy, jakieś tam, yy, dopasuje się do warunków, jakie będą, tak? Dla mnie najważniejszy jest, wiesz, yy, żeby, wiesz, żeby ten szczyt formy był w, o danej godzinie w danym dniu.
U F C dwieście pięćdziesiąt trzy. Kontrakt, rozumiem, już jest sfinalizowany, podpisany, jesteś bezpieczny, spokojny, już nic nie może, znaczy nic nie może się wydarzyć. Sorry, mamy rok dwa tysiące dwudziesty, wszystko się może wydarzyć.
Pierwszy Mad Max zaczyna się w przyszłym roku.
Film. Sceneria pierwszego Mad Maxa zaczyna się za rok.
Tak. Tak. Także jeszcze najciekawsze przed nami. Yy, zobaczymy, jak się to potoczy. No nie, no jest wszystko, wiesz, jeżeli yy, korona, dyktatura nam nie, nie zepsuje planów, no to wszystko się wydarzy, jakaś kontuzja, od, odpukać. Yy, no to, no to, no to wszystko jest git, no.
Ale jesteś podjarany, co?
To czy powiem ci tak, że ja, ja wiedziałem o tej walce, że ona będzie tak naprawdę po znokautowaniu Korea. Nie wiedziałem tylko kiedy i z kim. Czy to będzie Dominic, czy to będzie Jon Jones. Także jakby To podjaranie to, wiesz, już troszeczkę, ja nie jaram się tak jak teraz ludzie, znajomi, przyjaciele, którzy, wiesz, dowiedzieli się tak naprawdę teraz. Ja się cieszę, że, że zostało to już, wiesz, dopięte tym podpisem po prostu i, i, i że już nie muszę czekać, nie muszę, wiesz, patrzeć, co, co ten Jon Jones tam wymyśla i, i jak świruje. Jest walka, ja się cieszę. No ta najważniejsza, na którą, wiesz, całe życie gdzieś tam tyrałeś i, i będzie, no. Ale mówię, już ta euforia, ona już jest za mną, bo no bo ja już, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że będzie.
To chciałbym zobaczyć ciebie w tej euforii, bo nawet teraz to ci się same oczy śmieją na, na samą w ogóle myśl.
No widziałem, no słuchaj, no. <laughs> Euforia będzie, jak już będzie, wiesz, moja ręka w górze. <laughs> To będzie dopiero euforia.
Zanim przejdziemy do Dominika Reyesa, może chwilkę właśnie o Jonesie. I Jones, widziałem twoją odpowiedź na jego tweeta, w którym powiedział coś, że jedynym, którym go zainteresowałeś, czy tam zapamiętał, było twoje, twój, twój fisting i on rzuca ręcznik, coś tam, coś tam, a ty mu odpisałeś, że z nim jest coś nie tak, skoro myśli o tym o pierwszej w nocy.
Wiesz co, no, no jest to dziwne, no ja na przykład nie śnię o nim w nocy, no nie? <laughs> Także tutaj ja bym szukał u niego gdzieś tam, wiesz, problemu, o co mu chodzi, nie, nie, nie u mnie. Także, także tyle, no wiesz, ja już, wiesz, no napisałem, odpowiedziałem, ale ja skupiam się i tylko i wyłącznie na Dominiku, wiesz, rozkminiam go i, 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 i tyle. Jon Jones to jest na, póki co yy, nieistotny dla mnie.
No ale po twojej walce wtedy, yy, gdzie Jon Jones był na tej gali, yy, wydawało się, że jest w zasadzie pewne, że zawalczycie. Wydawało się, że on bardzo chce z tobą zawalczyć. Skąd myślisz, że zmiana decyzji?
To, no każdy wie, że on jest gdzieś tam niestabilny, wymagania, jeśli chodzi o hajs i tak dalej, i tak dalej. No wiesz, też jakieś inne wyzwania w kategorii ciężkiej, no ma jakiś tam swój plan, albo nie ma i, i gdzieś tam mu się kotują różne rzeczy w głowie i coś tam próbuje stworzyć. Nie wiem, no mówię, ja, dla mnie on w tym momencie jest, wiesz, drugoplanowy.
Tak poważnie?
No tak poważnie, no przecież na pierwszym planie jest Dominik i, i pas, a on, wiesz, on to jest przyszłość.
Dobra, właśnie inaczej. A czy nie, widzisz taki scenariusz, że na przykład wygrywasz z Reyesem w bardzo ładnym stylu i Jon Jones mówi, kurde, no muszę wrócić na tą jeszcze jedną walkę przynajmniej do półciężkiej?
No jest to bardzo realne. Jest to bardzo realne, jeżeli, wiesz, wygram w fajnym stylu, mocno, szybko, yy, no, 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 to, no to wydaje mi się, że, że nawet na sto procent jest to pewne, ale mówię, no ja nie lubię wybiegać, jeszcze, wiesz, jeszcze, jeszcze mam kilka, wiesz, parę tygodni ciężkich przygotowań i, i walkę do zrobienia, a potem rozkminiać, co będzie dalej.
Wiesz, ja tak mówię o tym przyszłym mistrzu i tak dalej, bo no kurde, taki życzę z całego serca zwycięstwa, że w ogóle nie biorę pod uwagę, że może być inaczej, aczkolwiek no Dominic Reyes jest zawodnikiem, którego lekceważyć absolutnie nie można i to pokazała jego walka z Jonesem chociażby. I widziałem wypowiedź Reyesa, w której mówi, że jest strasznie sfrustrowany tym wszystkim, że ma tylko sześć tygodni na przygotowania, że nie wie, gdzie ta gala będzie i wiesz, co powiedział? Że całą frustrację to wyładuje na tobie. No i masz pecha.
To może jednak odwołajmy tą walkę. <laughs> Nie no, słuchaj, wiesz, no to spoko, wiesz, inaczej. Widzisz, ja, każdy ma tyle samo czasu na przygotowania. Ja też, ja gdzieś tam po kościach czułem, że ta walka więc może być, więc, więc trenowałem, może nie na sto procent, nie bardzo mocno, ale trenowałem, byłem w treningu, żeby właśnie nie zaczynać od zera. Wiesz, dużo pomagaliśmy Danielowi w jego przygotowaniach, były takie momenty, że robiłem praktycznie, wiesz, z nim yy, całe sparingi po pięć, wiesz, pięć rund, pięć minut, także, także fajnie jest, bo nie startuję od, od takiego zera, tylko od jakiegoś tam pułapu. Yy, I cieszy, to się cieszy, no jak ta pytanie, czy ta frustracja mu pomoże, czy go zblokuje. Być może być tak, że, że go jednak zblokuje. No. Ja, widzisz, ja sobie nie zaprzątam tej głowy. Po prostu mam tyle, a nie ile, ile czasu i wykorzystam go najlepiej jak potrafię. Miejsce dla mnie nie jest istotne. Wolałbym Vegas. <laughs> I co, no ja chcę się, wiesz, ja chcę się dobrze bawić na tej walce i, i, i wygrać ją w fajnym stylu.
Co powiesz o Dominiku Reyesie jako zawodniku M M A? Na co musisz głównie uważać, jeśli chodzi o niego?
No wiesz co, no Mańkut. Bardzo dobrze kopie, bardzo dobrze boksuje, silny. Zdrowie też jest, przewalczył pięć rund, wiesz, z, z, z Jonesem w, w dobrym tempie, bardzo dobrym, także, także no kompletny. No widać, że unika parteru. Na pewno nie jest, wiesz, nie jest łomkiem, gapą w parterze, ale widać, że, że jednak jak ktoś go próbuje obalić, to robi wszystko, żeby stać się na górze. No trzeba uważać na tą tylną nogę, na, na, na wiesz, na, na podbródki z tylnej ręki, na, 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 no ogólnie na, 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 na tą zakroczną rękę, zakroczną nogę. Na to trzeba będzie, będzie szczególnie uważać.
Wrzuciłeś takiego posta, Janek, że e, dziękujesz Dorocie, swojej menedżerce, że to wszystko jest jej zasługa jakby, a też pod tym postem pojawiło się sporo komentarzy, że gdybyś miał innego menedżera, to już dawno byś walczył o pas. Jak byś to skomentował?
To jest ta, wiesz, wszechwiedza internetowa, która wie wszystko najlepiej, nie wiedząc w ogóle, wiesz, nie, nie ma zielonego pojęcia, jak to wszystko wygląda i, i, i jakby było gdyby, no wiesz, nigdy nie wiem, co by było gdyby, no nie. Ja uważam, że ja jestem zadowolony z, z pracy Doroty. Gdybym nie był, to już jej to nieraz mówiłem, bo, bo nieraz takie rozmowy mieliśmy, że, że no żebym po prostu jej podziękował, ale moim zdaniem robi mega dobrą robotę, ja jestem zadowolony, także nie mam, nie mam powodu, żeby, żeby zmieniać i szukać na siłę, wiesz, innych, innych menadżerów, grup menadżerskich.
Czy suma...
Dlatego jej podziękowałem, bo wiesz, to jest zasługa między innymi jej, mówię, to jest zasługa wszystkich, i chłopaków z klubu, i wiesz, i trenerów, moja, i jej, no to jest, wiesz, yy, ale jednak ona jakby walczyła, wiesz, yy, o to, żeby ten kontrakcik się pojawił, został już podpisany, yy, wiesz, z, z matchmakerami, no, no najbardziej, no nie.
A propos kontraktu właśnie, czy suma poszła w górę, skoro jest to walka mistrzowska?
No to, to tam chyba jest oficjalnie podane, ile się dostaje za walkę mistrzowską. To tam nie jest jakiś, za to pierwsze podejście nie jest jakaś tajemnica. Może to ja nikomu nie ułatwię, jak ktoś chce, niech sobie googluje.
<laughs> Także odsyłam do wujka Google.
Janek, A C A wczoraj oglądałeś?
Wiesz co, byłem w Koloseum Jurasa i wróciłem i akurat obejrzałem walkę i Grubego i Daniela. Grubego i Piotrka. Akurat na te dwie walki zdążyłem.
No i jak skomentujesz? Może najpierw walkę Daniela.
No tak jak zakładał, to czy tak jak zakładali gdzieś, jak gdzieś tam ustalali sobie. Yy, wiadomo, że Daniel nie ustala planu, ale gdzieś tam, wiesz, gdzieś tam jakiś scenariusz ma w głowie, no to to w, wydaje mi się, że wykonał. No nie w stu procentach, no bo liczył, że, na, że, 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 że znokautuje, że skończy w inny sposób, nie przez niezdolność do walki, po jego kopnięciu, więc to też nie jest tak, że, że tam coś się stało przez przypadek, więc kop na, na bebechy wszedł, pękło chyba żebro i, i dziękuję po walce. No także fajnie, no. Ja się cieszę. No Piotrek, no Piotrek, Piotrek ma taki problem, że on zawsze w te pierwsze, źle wchodzi w walkę, zawsze te pierwsze rundy są jego, no, no, no zawsze siedzi na tyłku, nie?
A Piotrek?
No tym razem nie udało się, wiesz, przetrwać, sędzia przerwał, no, no, no szkoda, przykro jest, ale, no ale z Piotrkiem już rozmawialiśmy, wiesz, nie łamie się, jest, wiesz, jest, jest, yy, no jest profesjonalistą, wiesz, no porażka będzie boleć na pewno, ale wróci zaraz na trening i będzie tyrał dalej.
Ja tego podziwiam, powiem ci, Janek, za to, że on już nie wie, co się dzieje, ale on jeszcze cały czas chce się bić. No on jeszcze sędzia już tam przerywa, bosy wpadł, ale on jeszcze z nim dyskutuje, ledwo przytomny. To jest u Piotrka, to jest coś wspaniałego.
To jest, wiesz, to, to jest charakter, no, charakter wojownika i on ten, ten charakter pokaże jeszcze nam nie raz, także ja jestem pewien, że zobaczymy go wkrótce. Nie będzie jakiś tam, wiesz, płaczu i, i tak dalej, i tak dalej, tylko wróci na salę, zacznie tyrać i... No i tylko mówię, no żeby, żeby kurde, w te pierwsze rundy lepiej wchodził, to, to będzie cudownie, no nie? Bo tak mi się wydaje, że tą walkę tak naprawdę ustawił ten pierwszy, chyba lewy prosty taki, też nawet nie lewy prosty, bo to było takie, to takie było takie, yy, ani to prosty, ani to sierpowy, takie coś.
Dobra, Janek, na zakończenie mamy kilka pytań od wspierających i patronów.
Już kończymy?
Eee, już kończymy. <laughs> Spokojnie, to jeszcze potrwa chwilę.
Ale ja nie chciałem nic mówić, więc <laughs> coś, no, że już kończymy i gdzie, po co mikrofon odstawiłeś?
Słuchaj, yy, fani pytają, pytanie od Piotrka, fani pytają, czy planujesz jakieś dymy na ważeniu?
Dymy na ważeniu? Ja ze swojej strony nie, ale jeżeli wiesz, jakby będzie akcja, będzie reakcja. Więc jeżeli on zaczepi, to ja będę pół, też, nie? <laughs>
Słuchaj tego. Też pytanie od Piotrka. Jak to było z tym sparingiem z Danielem? Czy to prawda, że fartownie go poobijałeś i od razu wyjechałeś, bo bałeś się rewanżu?
To czy ten, yy, to nie było tak. Wyjazd był zaplanowany dużo wcześniej, wszyscy o tym wiedzieli, że wyjeżdżam. Yy, czy fartownie? No to słuchaj, jak ktoś nie robi uniku, to dostaje w głowę. Także to była jego wina. Ja wyprowadziłem bardzo idealny, cudowny, perfekcyjnie techniczny cios, którego Daniel nie był w stanie wybronić.
No on twierdzi, że uciekłeś. Od razu po, po, po tym uciekłeś, żeby nie mógł cię tego oka podbić.
No to już jest, wiesz, yy, mówię, naciągana taka historyjka z jego strony. <laughs>
Kolejne pytanie, które w zasadzie nie ma pyta, to nie jest pytanie, bo pytań nie mam żadnych, lecz możesz przekazać od nas wszystkich, że leci po swoje.
A dziękuję bardzo. Lecę. <laughs>
Cyber M M A się chciałby zapytać Janku, w której rundzie Reyes pada na deski? Pewnie obstawić chce.
A, wiesz co, no, a, no, to jest dobre pytanie. Wiesz co, wizualizacja mi mówi, że to będzie druga, trzecia. Tak to widzę, a jak będzie się okaże, ale druga, trzecia.
Dobra. Plaster chciałby zapytać, czy Janek, czy nie szkoda ci tej walki z Johnem?
Nie. Mówię, nie myślę o tym teraz. Będziemy rozmawiać o tym po walce z, z Dominikiem. Jest Dominik, mega zawodnik, wiesz, który dał bardzo dobrą walkę z Jonesem, wyrównaną. Wiesz, tak było tam naprawdę na, na, na granicy błędu. Także fajnie. A mówię, jak pokonam Reyesa, będzie fajny ten podkład, żeby, żeby wyzywać dalej Jonesa.
Ostatnie pytanie od naszych internautów, Patrick Green. Janie, wreszcie doczekałeś się walki o pas. Czy to były trudne negocjacje? Jak długo wiesz już o tej walce i do którego momentu liczyłeś, że to będzie John? Pozdrawiam, jest robota do wykonania po swoje mistrzu.
No to mówię, ja wiedziałem o tej walce, że ona będzie, jeżeli wygram z Korejem, no to mieliśmy ustalone, że kolejna walka będzie o pas. Wygrałem z Korejem jeszcze w takim stylu, że nam nie było w ogóle nic do, wiesz, do dodania, więc wiedziałem zaraz po tej walce, że ta walka się odbędzie. No ale zaczęły się yy, niezależne ani od U F C, ani od, od nas yy, dziwne akcje ze strony Jonesa i to po prostu przedłużyło. I to jakby za-, zamieszało tak, że nie wiedzieliśmy, czy to będzie Dominik, czy to będzie Jones i kiedy ona będzie.
Janek, tak jeszcze ode mnie, zmieniasz coś w przygotowaniach? Gdzieś planujesz jakieś wyjazdy, czy wszystko tutaj standardowo?
Nie, standardowo nic nie zmieniam, robię tak jak do tej pory, jak widać, że od dziewięciu, od, tylko raz się tam nóżka powinęła, ale to było bardziej, że przy, przymrużyłem oko w walce <laughs> I, i, i po prostu nie wyszło, a tak to się wszystko sprawdza idealnie, czuję się dobrze i, i no tylko Zakopane wiadomo standardowo, żeby, żeby ten trening zrobić, a tak to robimy wszystko tutaj starym, starym, to czy starym, no tym systemem, co jedziemy zawsze. Nie chcę nic, wiesz, zmieniać, no bo teraz, wiesz, to, że walka mistrzowska trzeba coś ciężej, mocniej, to może tylko zepsuć, tak? Bo to, że ja zrobię, wiesz, trzy sparingi więcej nie znaczy, że mi to pomoże, wręcz przeciwnie, może to, może tylko zepsuć, no nie? Także to, co się sprawdzało do tej pory, tak robimy.
Na motocykl nie wsiadasz do walki?
Mm, nie wsiadam. Znaczy nie mówię, że nie, to że też dla mnie jest troszeczkę za gorąco teraz na moto, nie? Ja też nie wsiądę na moto, jak teraz widzę, jak jeżdżą, wiesz, w krótkich spodenkach. Teraz widziałem chłopa jechał, wiesz, krótkie spodenki, koszulka, ale buty miał, wiesz, te kozaki takie na moto. Ja mówię, kurwa, jaki to ma sens? Bo to wiesz, to nie trzeba szybko jechać, szlifa zrobić i wiesz, i noga zdarta. Także jak jeżdżę, to jeżdżę, staram się być ubrany zawsze od, wiesz, no jak mam, jest trzydzieści tam parę stopni i się zatrzymasz na chwilę, no to nie ma przyjemności, no nie? Musiałbyś cały czas jechać, no. A, a nie da się cały czas jechać, więc czekam, aż troszeczkę temperatura zejdzie na dół. No a poza tym nie chcę też kusić losu, że tak jak mówię, gdzieś tam delikatnie, gdzieś jakiegoś szlifa bym zrobił czy coś i Także moto stoi na razie.
A rower? Bo widziałem, że rower nówka Funkiel, kurde, sz- szeroki kapeć, jak się na tym jeździ w ogóle?
No to jest kwestia gustu. To mi się na tym bardzo dobrze jeździ. To nie jest rower na, na szosę. To jest rower w teren, błoto, kamienie, piach, woda, korzenie, las, wiesz. Im trudniejszy teren, tym lepiej się, tym jest większa przyjemność z tego, z tego, z tego roweru. Czekam na zimę, bo podobno na, na śniegu się jeszcze lepiej jeździ, także na pewno go wykorzystam. No ja lubię jeździć na rowerze, także rower jeszcze na pewno wsiądę mimo wszystko. Ja właśnie w Zakopane jak będziemy, na pewno go jeszcze odpalę. Także fat bike, wiesz. Yy, no i wiesz, ja go tak wziąłem z ciekawości i się zakochałem w tym rowerze. A fajne jest to, że jak później wsiadam na taki zwykły, czy M T B, czy jakąś taką szosówkę, to no to jakbyś nie czujesz w ogóle, że już jedziesz, no nie? Że, że, bo na nim się naprawdę ciężko jedzie, te opory tam są trzy razy większe, no nie? Także jak później się przesiadasz z takiego na, na zwykłą jakąś tam kolarzówkę, to trzy razy szybciej, nie?
Ile kilometrów tak robisz?
Nie ma reguły, no. Tak, wiesz, no, fat bike to jest taki, że tak jak do pięćdziesięciu to jest, wiesz, to już jest dużo, no nie? Można i wiesz, i stówkę zrobiliśmy, tak, tylko że to już było, wiesz, już było, już była walka z samym sobą, no nie? Także, także nie ma reguły, no to zależy, wiesz, no teraz nie mam czasu za bardzo, żeby jeździć rowerem, więc, więc czasami jak przyjadę tutaj na trening, no to mnie wyjdzie ile? dwadzieścia. No jak mam, jak nie mam takich treningów, no to robię dużo więcej, tak? I, i, i zdarza się, że tam parę, parę setek w tygodniu, no nie?
Jeszcze będzie jakiś wyjazd wakacyjny, czy już stricte skupiony na walce jesteś?
Nie, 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 no już za, za, za późno, już wakacje już były, teraz już robota tylko i wyłącznie. No. Chociaż te wakacje też były takie, że odpoczywałem, ale gdzieś po kościach czułem, że mówię, że to zaraz lada chwila przyjdzie ten mail, więc oszczędzałem się i też jakaś forma ruchu cały czas była.
No widzę, że waga też nie skoczyła za, za dużo do góry, co?
Wiesz co, byłem też w Hiszpanii, tam ciężko się zniszczyć jedzeniem. Yy, to, że wiedziałem, że, że ta waleczka się zbliża, to alkoholowo też się nie niszczyłem. <laughs> Yy, to czy wiedziałem, czułem, że się zbliża. No i plus wiesz, temperatura tam panująca, plus mówię, no byliśmy parę razy w górkach, jakąś tarczę zrobiliśmy, więc, więc gdzieś tam się utrzymała.
A takie już ostatnie pytanie na sam koniec. Jak zdobyłbyś ten pas, to zniszczysz się alkoholem?
Mm, nie, <laughs> wiadomo. <laughs> Yy, wiadomo, ale to dopiero po powrocie, bo, bo, bo nie lubię... Nie no, w samolocie już zacznę. Znaczy, ale to, to, to czy, czy zdobędę, czy nie, to i tak się zniszczę. <laughs> Ale, ale lepiej będzie smakowo z pasem jednak, no nie?
Dzięki bardzo. Wi- Wiadomo, dzięki bardzo za poświęcony czas. No i co, wszyscy tutaj, wszyscy trzymamy za ciebie kciuki.
Trzymajcie mocno, wysyłajcie energię, bo, bo będzie potrzebna, no nie ukrywajmy tego, to będzie ciężka walka, ale liczę, że, że skończę przed czasem po fajnym boju.
Dzięki.